Dlaczego zdecydowałaś się na zostanie wolontariuszką?
Mm, tak. Moim skromnym zdaniem to był taki impuls jakby od zawsze miałam jakby takie wewnętrzne pragnienie poznania ich świata, jakby chciałam zawsze bardziej zrozumieć, pojąć i, że tak powiem, mm, zintegrować się z nimi i nawiązać przyjaźń.
Poprzez bliższy kontakt bardziej wczuć się w ich sytuację.
Tak.
Co robić, aby być dobrym wolontariuszem? Jakieś kilka rad, sugestii?
Ja myślę, że przede wszystkim nie można się bać. Nie można się bać jakby tego kontaktu z tymi dziećmi. Trzeba być po prostu delikatnym jednocześnie, ale i bardzo bezpośrednim. Nie możemy traktować ich przecież jako innych, jednak jako równych sobie, bo oni nie widzą różnic między nami a sobą.
Dokładnie. Dlaczego warto zostać wolontariuszem?
Myślę, że bardzo mm, ten jakby charytatywne działanie bardzo uwrażliwia naszą osobowość, otwiera oczy na pewne prospekty życiowe. Myślę, że jest bardzo wartościowym doświadczeniem bycie wolontariuszem.
Bardzo pomaga w codziennym życiu.
Tak. Na przykład.
Dziękuję bardzo za rozmowę. To była Julia.
Dziękuję.